Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z OXENFREE Lost Signals. Druga część gry tak naprawdę, w sensie druga sequel gry, tak powinienem powiedzieć, a nie druga część gry, bo tamta gra się skończyła, jakby nie patrzeć. Moi drodzy, ciśniemy na szczyt wodospadu Tutega po to, żeby w końcu postawić ten nadajnik, którego jeszcze nie postawiliśmy. Ale mieliśmy kontakt z istotami z innego świata i one nam chcą zabrać przyszłość, bo chcą wykorzystać wszystko, co tylko mogą dla własnych celów. One chyba też się próbują ratować, z tego co pamiętam z pierwszej części gry, no ale wiadomo, że przecież nie oddamy im własnej przyszłości po to, żeby ich uratować, no come on, tak nie może być. Moi drodzy, jeśli wam się seria podoba, zapraszam do tego, żeby zasubskrybować kanał i może też polajkować film, oczywiście po obejrzeniu, jak się przekonacie, że fajnie było, albo nie, kto wie. W każdym razie jakieś piorunki tam strzelają, dwa e, nadajniki już cisną w trójkącik nad wyspą, więc e, trzeba by tutaj postawić.
I, I placed that transmitter here. I think it's our best bet. It's the highest point in the area. That we can get to, at least.
Dobry pomysł.
Okay, sounds good.
Umieścimy nadajnik w tym miejscu. Nie tam dokładnie, gdzie Jacob chciał, bo Jacob chciał trochę niżej, totalnie. Tak to odbieram. Ale odbieram to też tak, że Riley miała ostatnie słowo i powiedziała nie. Umieścimy to tutaj, kropka. Wyżej. Jedną półkę skalną. A trzeba skonfigurować jeszcze, no dobra. Gdzie ten... O, o, o. O, dobra, trochę wibruje. Zostało trochę wibrować, smuteczek. O. Tak, jestem w to bardzo lewy generalnie. O, o, o. O, jest w końcu, Boże święty. Zająłem to dobrą chwilę, ale bzium, wystrzał. Trzeci nadajnik strzela laserowym promieniem. Trójkąt trafia. Zaraz się okaże, że my to, kurde...
<gasps> Believe this.
Że my to pomogliśmy tym istotom, a nie przeszkodziliśmy im.
I just got a vision from the future.
Naprawdę.
We catch nothing and get takeout for dinner.
Brzmi jak dobra wizja.
Well, I guess we gotta go home. Don't want to piss off the, uh...
Racja, młody.
Yeah, right.
Nie ma co. Próbowaliśmy złowić ryby. Nie udało się.
They're usually very the ends don't justify the means, so I'm surprised we're fishing at all.
Zamówmy pizzę.
We're not catching anything anyway. Not if we don't use live bait. The guy at the store said so.
A z jakiej korzystamy?
Oh, um, what, what are we using? What's the difference?
The difference between what we're using and live bait is that our bait is dead.
Okej, fair enough. I co w związku z tym?
Mm, this is taking so long. Let's just go to Seafood Sam's. Please? I know, get used to it. That's your answer to everything, but ugh.
My ci po prostu dzieciak nic nie odpowiemy już w tym momencie. Po prostu chrzanić. Już mamy dość niańczenia najwyraźniej.
Please, I'll share my hush puppies.
Czekanie nadaje temu wartość.
Life is long, there is time to kill today.
Dokładnie.
And then one day you find ten years have got behind you.
Powiedział Radek, który nigdy nie łowił.
Get out. This waiting, this is what it's all about. Waiting is what makes this, makes everything worthwhile.
Well, it can also still suck. Which it does. Oh, you owe me so much pizza after this.
Po, to jest pizza jest dobrym pomysłem jednak. Łowienie ryb to jedno, ale pizza to jednak drugie. O!
Check it out, I, I, I think I got one.
Ziomek, nie chcesz złapać ryby, bo jak złapiesz rybę, to nie będziecie mieli pizzy. No przemyśl to. Kurna, złapał. Tyle było z pizzy.
Uh, can we fry him? Is that a thing? I want to eat him tonight.
Pewnie. Czemu mamy ją wrzucać z powrotem? Przecież my, kurna, po to łowimy, żeby zjeść coś, tak?
It's dead.
O, to nie wygląda dobrze.
Mom?
Uciekamy!
Come on, we're leaving.
To, to bardzo nie wyglądało dobrze. Dobra, trzeci nadajnik jest włączony. My się mieliśmy skontaktować z babeczką, jak, jak ten nadajniki... Yy... Jacob?
Jacob!
Evelyn, nie mogę się z tobą skontaktować, mimo że postawiłem nadajnik. I tym razem bynajmniej nie, nie robię tego za późno. Charlie też się, z nikim się nie mogę skontaktować w tym momencie. Gdzie jest Jacob? Ten trójkąt tutaj wciąż stoi, to też mi się nie podoba. Dobra, mamy wszystkie postawione, tak? Wszystkie trzy. To sądzę, że nikt potrzebuje przyjaciela. Dobra, to robimy cały czas. Naprawdę to mamy wszystko zrobione. Ja jeszcze się upewnię, że na pewno nie mogę z nikim pogadać. Dobra. Chodzimy w dół. Nie wiem, co osiągnę w tej grze, ale wiem przynajmniej jedno, że przynajmniej Nicka uratujemy. Potencjalnie. Dobra, padamy stąd. A, myślałem, że po tych mniejszych stopniach sobie przejdę. Czy teraz Jacob jest na moście? Już myślałem.
Riley, oh my God.
O, jest Jacob, okej, siema. Chodź. Chodź, bo nie ma co pod trójkątem stać.
You were you burying alive too?
Hey, it's okay, man. Take a second.
Pochowano żywcem, what?
I, okay, I'm trying to take it. Hmm, I would take all the seconds, but I just want to get out of here.
No to chodź, no to chodź.
Charlie must have left. Or I, I don't know what. I don't care.
Nie chcesz szukać?
What about finding Charlie? Jesus, we chased the kid halfway through the freaking county.
Yeah, and we found him, and then, you know, nightmare. So seriously, screw Charlie, screw this waterfall, screw everything. We play on the transmitter.
Dobra, Jacob się troszkę podłamał w tym momencie.
We're leaving here.
No tak, no zrobiliśmy swoje, nie?
Oh, man, that was rude.
I keep seeing this, like, this kid.
Ciągle widuję tego dzieciaka.
And he knows me, and yeah. You're not getting that?
N- no. Uh, I'm sorry.
Ja myślałem, że to brat po prostu nasz i tyle.
I don't know why I'm apologizing, but I'm apologizing. Sorry.
It's okay, Jacob. Wszystko w porządku. Jesteś może troszkę skonfundowany, ale to normalne. Patrz, jak, patrz jakie serduszko tu jest. Popatrz na to serduszko, Jacob. To cię uspokoi. Spójrz na serce. Jest prawie równo narysowane. O, tutaj w ogóle możemy coś zrobić teraz. Graffiti. A, proszę bardzo, możemy popatrzeć na graffiti.
Jeez, people really love tagging everything up here.
Ja wiem, o co chodzi w tej grze.
That, yeah, that's been here a while, though. Yeah, like when my dad was a kid, he had his photo taken, and this was in the picture. Something about it being old just makes it more, uh, acceptable for some reason.
Hmm. Może chodzi, może jest to akceptowalne w tym miejscu, ponieważ to miejsce jest totalnie rozwalone i nikogo nie obchodzi? Jakbym strzelił? Unless zaraz się okaże, że to jest jakieś dziedzictwo kulturowe i powinno być zachowywane. Wtedy będzie gorzej. Tam karteczka na wietrze powiewa na tym słupie ogłoszeniowym. Może to oznacza, że coś jest do przeczytania. Kto wie. Wątpię, ale podejdziemy i tak, bo i tak w tym kierunku idziemy. Zaraz, czy mogę się skontaktować z tą cholerną babeczką? Nikt z nieba właśnie leciały ryby. <laughs> Powiedzmy mu to.
Hey, Nick, it was just, uh, really is no way to say this than to say it. It was just raining fish. You ever run across that?
Uh, in Sunday school lessons? But that was frogs, to be fair. Did you save any for dinner? When life gives you lemons, saute them. Over.
Nie pomyślałam.
You know, I never even considered.
He who hesitates is hungry. No matter what they tell you on your nine o'clock local, if weather is anything, it's unpredictable. So yes, trout falling from the sky ain't exactly expected, but so long as you keep expecting the unexpected, you should be right as rain.
Hmm.
Scaly rain sometimes, but still. Waves ahead. Call me later, champ. Over and out.
Ze mną fale. Oj, to niedobrze, bo przecież te fale są szklane. To się może skończyć źle dla kolesia. Czyli jak mamy wrócić?
Shelley, we're at Titiga Falls. How do we get back to, you know, humanity?
Aw, oh, man. Why would you want to? I love that place.
Dobre pytanie. Nie no, wodospady były ładne.
So soothing.
It is really pretty. I'd make a screensaver out of it.
Are those still a thing? Unless you got gills, just, you know, move away from the water. Nothing past the waterfall except mud and beehives. Nothing civilized. Get back on the path and you'll be back among your fellow man in no time.
Hej, pszczoły są cywilizowane. Przepraszam bardzo.
But come on, take a second, enjoy the view. Be, you know, natural. Someday that waterfall will be a gas station. Taste the mist while you can. Over and out.
Nie wydaje mi się, żeby ten wodospad był e, stacją benzynową kiedykolwiek. Jakby nie pasuje mi rzeźba terenu ani nic do tego. Ktoś tutaj ostro przegina. Dobra, Shelly, nie pomogłaś mi. Evelyn, nadajnik jest na miejscu.
Hey, Evelyn, the second transmitter's planted. Any news?
Riley? Hey, sorry, I'm the last one here. The rest decided to hike back to the hotel. One too many calls from weird voices, I think.
Okej.
Finally pushed Jim out the door. All right, let me look at these readings.
No to przynajmniej, że Evelyn została jeszcze w bazie.
Okay, this is... Oh, wow. So, Wave particles in water move perpendicularly to the wave's direction of travel, and airwaves oscillate in the same direction. These frequencies are moving in every direction. That's not normal. Or possible.
Okej, wierzę na słowo.
Over.
Ja oblałem fizykę też.
I flunked science class, Evelyn.
Znaczy nie do końca, ale...
What does all of that mean?
It means things aren't right.
Ale nie byłem dobry z fizyki.
And the rate of decay on these, it's... This is unbelievable. Oh, crap, my mom is calling me. Crap. I haven't heard from my sister yet, and she, she's gonna ask if I talked to her. I'm getting really worried, but my mom's gonna flip.
Evelyn, spokojnie.
Uh, crap. I don't know what to do.
Powiedz jej prawdę.
Truth is worth it, Evelyn. If only because if something did happen, it's a lot better to have been upfront about it from the beginning. Over.
Yeah, I, I think you're right. God, okay. This call is going to suck. Sorry, Riley, I have to take this. I'm still here for you whenever you need to chat. Over and out.
Chyba że mama zadzwoni, rzecz jasna. Wtedy nie jesteś. Nie no dobra, niech pogada z matką, niech jej powie prawdę. A my sobie zobaczymy tutaj na jakiś znak.
Oh, look. It says that a, a house, a cabin, was here in the thirties, but a passing transient accidentally burned it down when failing to extinguish a cigarette.
Jesus!
Yikes. Only you can prevent forest fires, kids.
What the fuck, ale byłbym wkurzony. Ale byłbym zirytowany. <laughs> Wyobraźcie sobie, że macie chatkę. Macie chatkę, nie? I jest fajnie, bo macie chatkę. Jak się ma chatkę, to jest generalnie w życiu dobrze. I przychodzi jakiś koleś, jakiś kurna random i rzuca papierosem zaraz obok waszej chatki. I waszej chatki po prostu o tak nie ma. Ja bym nie spoczął, dopóki tego kolesia nie znalazł. Nie wiem. Kryminalne zagadki Las Vegas czy jakiegokolwiek innego miejsca. Szukałbym tego kolesia po tym pecie jednym.
Charlie, are you, are you there? Over.
A?
Pilot?
Well, hey, Riley, hold up a second. Listen to this.
I, I don't know what happened, but I ran into that lady in Gingerbread.
No dobra.
The lady stopped Jacob from, like, getting into a fight with me, practically.
No siema.
Oh, really? She, actually, her and that guy helped me out a little. I'm heading to the church now.
Tak było.
Over.
Stop talking on open air! Shut up!
Wait, wait, wait. But is the is the plan to still run the radio station and kill their transmitter array? Over.
Shut up! Seriously! There is no plan.
But
There is no plan! Bye. Over and out.
Sorry, Oliwia, ale nie masz specjalnie ogarniętych współpracowników.
They say something about killing our transmitter field?
To nie brzmi dobrze.
Uh, okay, that didn't sound good, right?
Uh, no, it doesn't. They're talking about disrupting the transmitter signals.
Stacja radiowa? Stacja radiowa. Gdzie tu jest stacja radiowa? Latarnia? Świetlica? Wierzchołek? Wierzchołek? Wejście? Szlak? Autostrada? Miasto duchów? Nie no, wydaje mi się, że Kościół... To nie wygląda jak stacja radiowa. Nie mam pojęcia, gdzie jest stacja radiowa, ale pewnie trzeba będzie pójść na lewo, bo tam nie byliśmy jeszcze, no nie?
With the radio station, which unfortunately could potentially work, which uh, isn't good.
No i też o kościele, o.
Hey, but what would that have to do with the church? That's where they said they're going, right?
They're talking about... They have to
Świetlicy mówią. To jest ko- ale tu też jest kościół. Są dwa kościoły.
be talking about the community center. That group, Parentage, it took over the lease. And sometimes they rent out the space, but Parentage puts out a weekly address. It's like public access, but worse. Super strange stuff. I, I think they're going to use whatever equipment they have to try and screw up our night.
Po prawej coś tam jest teraz.
Hmm.
Będę musiał przechodzić przez całą drogę.
You know, if we can get to their equipment and turn it off, or just break it first.
Kurna, będę musiał.
I mean, they're not there yet. Olivia's friend screwed up. <laughs> I know it sounds caveman, but I think it's the only option we have.
Hmm. Dobra, zróbmy to.
Hey, if that's the only plan, then fine. We don't really have a lot of time to waffle.
<sighs> True. God. Okay.
Ale piękny księżyc ze swoją drogą. I taki też trochę jednak niebezpieczny, nie? Dobra, zejdę tam na dół, bo tam coś się błyszczało. Ciekawe, że się wcześniej nie błyszczało. Ktoś to teraz opuścił? Ktoś te listy nosi przy sobie przez cały czas? W każdym razie, czy plan jest taki, że idziemy do, do kościoła bractwa, żeby zniszczyć ich sprzęt? No okej. Średnio tak to mi się podoba, ale...
You know, when I first heard about the frequencies, the, the weird radio chatter.
Jacob, come on, na chwilę uspokój się, muszę przeczytać list.
Don't feel bad, Kenneth. I get the feeling Maggie didn't meet anyone for lunch.
Kenneth, dobra. Kenneth, sądzę, że powinieneś uwierzyć swojej córce. Pozwól jej sobie pomóc, tak jak ty pomagałeś jej, gdy uczyła się chodzić, ubierać, jeść i myśleć. Teraz jej kolej. A co do mnie? Nie. Nigdy nie zdecydowałam się na dzieci i to była słuszna decyzja. Chociaż chyba muszę w to wierzyć, skoro teraz to niemożliwe. Wiem jednak, żebym to zawaliła. Przykro mi, że nigdy nie spotkaliśmy się, by zjeść tę zupę i porozmawiać. Cholerna zupa. Teraz trudniej jest mi wyjść z domu, chociaż tak naprawdę nie przez ograniczenia fizyczne. Moje nawyki są jak góry, których nie potrafię pokonać. Uważaj na siebie, Kenneth. Poznaj nowych ludzi w swoim nowym domu i mieście. Opowiedz wnukom i wnuczkom, kim byłeś i wysłuchaj ich historii. Są ciekawsze niż nasze. Hmm. Zaraz. Kenneth. Jak my możemy te listy sprawdzić? Przedmioty kolekcjonerskie? Bo mam rozkminę. O, zaraz. Mamy wszystkie od Kennetha listy. Kenneth, dziękuję, że się odezwałeś, okej. Wprowadziłeś się do Karoliny Północnej. Dawni rekruci skarżą się na koszmary. Okej. Nie podążę za szeptami. Nie podążę. Nie umiem mówić dzisiaj. To jest strasznie problematyczne, kiedy się chce nagrywać filmy na YouTubie. To, co słyszysz w nocy, to osierocone sny. A potem uwierz swojej córce. Nie mam tutaj cholera teorii żadnej jeszcze.
Really onto something.
Way before any of the rest of us was. And this is weird, I know, but I couldn't help but think about how I'll be looked at later by anyone who knew me. The, the, the lonely old hermit who was right once. Just don't want my life to be defined by inertia.
Ziomek, ty wciąż jesteś młody, dokładnie, jakby...
We're still young enough, Jacob, that, I mean, who knows what your story will be. It hasn't been written yet. Not completely.
I have visions of me in the future, different dogs, different shows on the T V. But I haven't left. I haven't done anything. I don't talk to my brother in New York really ever, and I think it's because he feels bad for me. I just hope he's wrong to feel that way.
Jacob, wszystko, wszystko można zmienić jeszcze, naprawdę. Dziś nie jesteś bezczynny, dokładnie.
Well, you're sure as hell doing a lot tonight. Camena would probably be consumed with time ghosts if you hadn't been around to help stop it.
Hmm, my nie szliśmy tamtą drugą stroną, pójdźmy tamtędy. Tak raz dla odmiany.
Thanks, Riley. I'll quote you on the Christmas card I'll send him this year.
Bardzo dobrze. Nie no, Jacob ma takie depresyjne stany, ale faktycznie oni mogą mieć lat. Nie pamiętam teraz, ile mają lat. trzydzieści coś? Co to jest? Co to jest trzydzieści? To jest tak naprawdę, co, dziesięć lat jesteś dorosły. Trochę ponad. To nic. Absolutnie nic. Pamiętajcie, od osiemnastego roku życia to jest wciąż, jakby nie patrzeć, samouczek. Tutorial. Potem się zaczyna gra. A jak pewnie wiecie, są ludzie, którzy, nie wiem, w LoL'a grają przez piętnaście dwadzieścia lat, więc w grę zwaną życiem.
Hey, Riley, are you there?
O.
Over.
Eee, tak, jestem.
Oh, hi. Yeah, I'm here. Um, over.
I've been getting calls from
Zaraz. Jestem, to, to jest jedno, ale gdzie mam iść? W lewo?
local residents uh, concerning sightings, I guess. People reporting seeing a, what I would assume is a sort of bioluminescence out in the storm. They're not talking about the situation above Edwards Island. This is something else, but it's hard to get a visual from my station, even with the binoculars.
Okej.
Have you seen anything like glowing objects of varied sizes?
Inne portale?
Could be talking about other, uh, portals. And when I say portal, I mean literally a portal. It's a triangle cut in the sky. There's, uh, more than one.
Uh, yeah. Okay.
Mhm. Taki to jest, taka to jest noc właśnie, Shelly.
I'm going to investigate, and it'll take me probably half an hour. Just wanted you to know. You can still contact me if you have any questions.
Mm, nie rób tego, to nie jest bezpiecznie.
Shelley, honestly, I wouldn't. It's not exactly safe out here. I wish I wasn't out here. Over.
I'll be fine, Riley. Don't worry about it. A quick check. It's my job. I'll check back in with you whether or not I see anything.
Dobra.
Over and out.
Meanwhile, e, Nick, coś u ciebie ciekawego?
Nick, it's Riley. You didn't sink, right?
Hey there. Still floating. I appreciate the checkup. Water took a turn, though, and not a friendly one.
Jeszcze gorzej.
Not quite in Charlie Foxtrot territory, but, you know, if the weather gets worse, I can still handle it, but
To już była szkłem wcześniej.
Air Force?
I'm guessing Army? Should I slow down? Use simpler words? Only teasing. I have nothing but admiration for the grunts. That means I like you, in case admiration has too many syllables. Couldn't speak for the current state of the service, but when I was your age, everyone was itching for the fastest, shiniest bird in the coop. Everyone wanted to fly. Everyone. I wanted to explore. I wanted the shuttle. Let the flyboys have their pissing contest.
Ever see the inside of a shuttle? Over.
Sure, on T V like everyone else.
Aha.
I was too tall, you see. They cap astronauts at six foot four. I'm over by a single inch.
O, to jest najbardziej wkurzające.
What you gonna do? Not like I could cut my feet off.
I mean, I'm sorry, but like ninety-nine point nine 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 percent of applicants don't make it, right?
Mało kto leci w kosmos.
That's lottery numbers. Over.
Yep, and everyone thinks they're gonna get rich. Never quite shook the bug to, you know, stand somewhere no one else ever had. That's why I bought the boat. So far, all I've found is seaweed and styrofoam. Anyway, checking.
Ha, ale coś znalazł.
I'm heading further out, see if I can get a better view of it all. Reach out when you can. Make sure I haven't drowned. Over and out.
Luzik, sprawdzamy co jakiś czas, jakby nie patrzeć. Myślę, że dbamy od niego bardzo ładnie. Co, co właściwie lokację sprawdzam, czy z nim wszystko jest ok. Teraz też przejdę na drugą stronę i od razu sprawdzę, czy z nim wszystko ok. Oczywiście, ale będę miał taką możliwość. Zobaczmy. Czy to mam?
Hey, what's new?
You tell me, how's your snowstorm? 'Cause mine is...
Burza śnieżna. Gdzie ty, chłopie, jesteś?
Snow? Where are you?
Dokładnie.
Well, I thought I knew, and then it started snowing. And thus our story brings us to the present. Only, well, I'm, I'm not sure what color we'd call this snow. Red seems so common. Crimson might be better. Rust, maybe. Tastes like blood, though. Maybe we go with blood.
O, o. Nie jest tego.
Oh my good God. Do not eat that.
Not trying to, but a squall like this,
Się tylko upewniam, że wiemy, gdzie idziemy. No musimy dalej cisnąć nie... Jeszcze raz na lewo, a potem w dół. Okej.
a flake or two is bound to clear the lips. Yep, let's go with blood. That taste is unmistakable. Stay warm, kiddo. Over and out.
Ziomek jest w śnieżnej burzy, która jest tak naprawdę krwawą burzą. Chryste panie, to jest całkiem metal jednak.
Nie wiem, co o tym myśleć, ale to może ciekawie wyglądać, taka krwista burza. Aż trochę tylko żałuję, że nie mamy okazji jej widzieć teraz na ekranie gdzieś. Jak to wiem, że ta burza do nas przyjdzie jeszcze, nie? Dobra, teraz w dół musimy pójść. Czy mogę zeskoczyć tutaj jakoś?
Riley? Riley, are you there? Over.
Eee, jestem, cześć.
Hey, yeah, I'm here. Hi.
Siemaneczko, witam na mojej pojebanej wyspie.
Riley, hi. So I didn't find anything on my spot check outside. I scoured the North Woods for a bit before heading back due to the weather, but when I made it back to the station, I had this message on my answering machine.
O, coś jest na górze, idziemy tam.
Here, I'll play it for you.
Ladies and gentlemen, please welcome a very funny comedian. I know funny. I have funny on speed dial. That was not funny.
Two cannibals are eating a clown. One says to the other, does this taste funny to you? Riley. Like, maybe one of those people you mentioned.
Um,
Hmm, I don't know, but I'll see what I can find out.
postaram się czegoś dowiedzieć, ale to brzmiało niefajnie.
Okay, sounds good. Thanks. Call me if you need anything, or, uh, see anything. Over and out.
Jasne, nie ma problemu. Najpierw zgarniemy sobie kolejny list.
Something must have gone wrong with their whatever they were doing.
Mel. Ponieważ nie chciałeś tego słuchać, będziesz po prostu musiał to przeczytać. Nasza praca nie przyniesie rezultatów, których oczekujesz. To się po prostu nie wydarzy. Tak bardzo przykro mi to mówić, ale Tom jest poza naszym zasięgiem. Poza zasięgiem kogokolwiek. Chociaż pisząc to będę hipokrytką, to zachęcam cię do spojrzenia w przyszłość. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, tak samo jak ja, może spróbujesz zmienić to, jak patrzysz w przeszłość. Zabierz Hanka i odwiedźcie Toma. Wiem, że jest noworodkiem, ale póki co nie chodzi o niego. Kiedy Hank będzie wystarczająco duży, żeby zrozumieć, opowiedz mu o starszym bracie. O Tomie. O tym małym skrawku ziemi, o literach wyrytych w kamieniu. To może być coś znacznie ważniejszego niż miejsce bólu. Światu już tego wystarczy. Zamień to w coś innego, coś lepszego. Dziękuję za pomoc. Bez ciebie moja praca nigdy nie rozwinęłaby się tak bardzo. A teraz znajdź Hanka i idźcie na spacer. A jeśli mnie zobaczycie, to machajcie. Hmm. To ja akurat jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że Tom jest po prostu jednym z tych, którzy był na kanale O I i on jest poza zasięgiem w tym momencie. Nie mogą go przywrócić, nie odnaleźć. I żeby koleś po prostu w końcu przeszedł nad tym do jakiejś codzienności i po prostu zaczął, przestał cały czas myśleć o tym zmarłym synie, tak strzelam, że to był syn, a zajął się tym, który faktycznie żyje. Taka jest na razie moja bardzo prosta interpretacja. Mm, ale właśnie, jak już jesteśmy przy tych wszystkich krótkofalówkach. Nick, <laughs> oczywiście, że możemy. Nie, Nick, Nick mnie bardziej interesuje.
So, what's happening
A zanim Nicka, to jeszcze patrzę, czy na pewno idę w dobrym kierunku. Idę w dobrym kierunku, więc wszystko jest okej.
now, Nick? Raining frogs, raining fire, raining Fiery frogs?
Don't tempt the universe, kiddo.
Ogniste żaby to by było ciekawe. Nie wiem, czy bardziej niż krwawa burza, ale by było ciekawe.
The best I can describe it is, it feels like we're moving down. Sinking, you might call it, but the water isn't coming over the side. In fact, it's remaining exactly where it should. But I know what sinking feels like, and this is textbook. Chapter one, page one.
Nie martwisz się?
You don't sound worried. I would sound worried.
Fake it till you make it, kiddo. Best I got for you this time of night.
Ja nie wiem, ja na miejscu Nicka bym tam już dostał jakiejś kurczę palpitacji serca chyba.
Any time of day, truth be told. But it's all right. My life vest is double knotted. I've been in tighter spots.
Nie umrzyj.
Don't sink.
I won't if you won't. Over and out.
Tutaj coś jest. Kolejny list, przypadkowo tu przyszedłem.
You're still trying to experiment with this stuff.
Mel, nadal nie mogę uwierzyć w to, jakie zrobiliśmy postępy. Ten list pewnie był wcześniej. A i tak czuję się, jakbyśmy dopiero zaczynali wspinaczkę. Twoje teorie o potencjale, I guess, pola elektromagnetycznego i technologia, którą rozwijamy, czuję, że doznaje oświecenia. Pada na mnie jasne światło możliwości. Liczę, że podczas kolejnego eksperymentu moglibyśmy spróbować nowej lokalizacji? Chociaż muszę przyznać, że nie ma publika w postaci nagrobków działa na mnie kojąco, jakkolwiek dziwnie to brzmi. Wyznam, że spojrzałam na nagrobek Toma, wiedziona niepohamowaną ciekawością. Przyjmij moje najszczersze kondolencje. Taki młody. Za młody. Kinda zgadza z tym, co mówiliśmy wcześniej. A zaraz, jak teraz gadałem z nim, to czy mogę z nim gadać jeszcze raz? Mogę.
Nick, it's Riley.
<laughs> Będziemy cały czas do niego teraz napierniczać w każdej lokacji po prostu.
Staying safe out there?
Jesus!
But I'm here! You hearing me?
Oszalałeś?
It sounds horrible out there. Have you lost your mind?
Maybe! The sky, Riley! Can you see it where you are? It's, it's like it's alive! Pulsing and fighting and pissed off!
Chyba dostał tej palpitacji, o której mówiłem. Skup się na pływaniu.
Get on the radio and focus!
Don't you see, Riley?
That doesn't sound great.
Nie, nie, zdecydowanie nie brzmi dobrze.
Yeah, I just hope he's smart enough to turn around.
Mogę do niego od razu zadzwonić drugi raz? Nie. Tak łatwo to to nie jest. Ale możemy do Evelyn.
Hey, uh,
To zanim do Evelyn, to sprawdźmy jedną rzecz. Tak, trzeba przez ten mostek przejść, okej.
Evelyn, are you around? Over.
Hey, Riley, what's up?
No tak ogólnie się pytamy. Jak sobie radzisz?
How are you holding up? Over.
Jak rozmowa?
Uh, okay. It's, uh, been a lot tonight, as I'm sure you can imagine.
Otwarte.
I mean, really, you don't have to imagine it at all. You're out there in it. But
Is this gate normally open?
Uh, not this late. Olivia might have beaten us here. Mm.
Przerwaliśmy Evelyn rozmowę. A, już nie możemy do niej wrócić. No trudno. Sorry, Evelyn, ale mamy ważniejsze sprawy do zrobienia. Mamy świetlicę w północnej Kaminie do sprawdzenia. Ale moi drodzy, ja już kliknąłem co prawda w tę świetlicę, natomiast my sobie tę świetlicę sprawdzimy w kolejnym odcinku. Dziękuję wam ślicznie za to, że oglądaliście razem ze mną i poznajecie tą historię razem ze mną. Jeśli wam się tylko podobało to, co robimy tutaj, to zapraszam was do subskrypcji kanału i do zlajkowania filmu. My się usłyszymy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej!